Właśnie idę odwiedzić sklep monopolowy. Witam.
Dzień dobry.
Alkohol bym chciał.
No.
Dziewiątkę.
Co alkohol? No to się określ pan. Dziewiątkę?
Dziewiątkę.
No to mam czarny specjał, jeśli pana interesuje na przykład, albo karpackie. Albo wojaka, to jest dla twardzieli.
A staropolskie? A nie, to siódemeczka. Nie, nie, coś takiego. Coś jak wojak, ale byle jednak mocniejsze.
Proszę pana, spod lady, czarny specjał.
Ksiądz, tak?
Nie, to jest czarny specjał.
No dobre, ale to jedno.
Tak?
Spirytus.
2,80 za tego.
Uuu, nie, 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 cena nie. Nie, nie, jak za piątkę to by było.
Spirytus za piątkę, panie, z tego masz 8 flaszek. Takich małych.
Nie, nie, nie. A kuflowe?
Kuflowe 2 złote. 7%.
Na pod ladą?
Gdzie mi pan tu kurwa, co ty kurwa tu panie robisz? Panie, wypierdalaj pan stąd. Bo tu dubeltówę zaraz wyciągnę.
A te faksiki, ale już!
Wypierdalaj pan stąd.
Bez ciśnień, bez ciśnień.
Faks za dychę.
A faksy po ile?
Litra pan masz za dychę.
To ja bym wziął do tego jakąś kolawkę.
Weź kurwa zamknij tą lodówkę, ja pierdolę. Zimno wywiewasz. Co to pan ma w ogóle w ręku? Co to jest?
Kalkulator.
Co pan tu będzie obliczał? Ja tu mam kasę, wszystko obliczę za pana.
Ej, Bill, dupa czy PCS?
Bilet.
O! Warriory.
No to na zapleczu jak pan chce. Szybka akcja.
Kolega już czeka.
Kolega już jest rozgrzany.
Ale to rozmiarów nie ma moich.
Gdzie? Extra small, jak nie ma?
Ja potrzebuję coś maxi.
Maxi to Kinga pan może dostać co najwyżej. Dowód w ogóle jest? O kurwa, złodziej pierdolony.
Szybka akcja, wypierdoliłem piwo. Szybka akcja, kurwa.